Cio, kurde, ryby tacha. <laughs> Dziadek nie, ja nie, a tata tacha.
A dziad
<laughs>
To co się stało? Co się działo?
No była emocja.
jest serce?
Weź, bo w piachu to nic nie leży.
No, dzieci, odsłońcie.
No.
On nie ma serca.
O, jak,
Ja.
Taka sztuka.
jaki śledzik ładny.
Jak Agata, proszę bardzo.
Haha.
No.
Jaki ładny śledzik jest, zobacz.
Tutaj. To jest tak jak Sylwek.
O, no.
No.
Wielkości młodego. Młody, ładna ryba?
Tak, to moja.
To twoja, no tak, oczywiście.
Oprócz, oprócz.
Ale weź go tak, żeby bok było widać.
Jo, jeziorko. Leniwe, sobota.
Daj, czekaj, oprócz.
Nie?
No, taka leniwa, że nawet na ryby dzisiaj nie popłynęłam. <laughs>
Proszę.
Weź go tak, o, wykręć go w tą stronę, żeby nie grzbietem.